Obok mnie stoi nowy obiektyw od Sony, czyli pięćdziesiąt sto pięćdziesiąt z przysłoną, uwaga, f dwa zero. Obiektyw, który każdy chciał, każdy potrzebował, ale nikt o niego nie prosił, a i tak go otrzymaliśmy. Zanim przejdziemy do jakości optycznej tego obiektywu, a tam już teraz Wam powiem, że dzieją się rzeczy maksymalnie magiczne, to musimy odpowiedzieć sobie na pytanie, dla kogo tak naprawdę Sony stworzyło ten obiektyw. I wydawałoby się, że po odjęciu kilku milimetrów z typowego reporterskiego obiektywu, jakim jest siedemdziesiąt dwieście, otrzymamy coś bardziej uniwersalnego, bo z jednej strony standardowa ogniskowa pięćdziesiąt, a z drugiej strony całkiem długa sto pięćdziesiąt, ale tak naprawdę znacznie bardziej uniwersalnymi obiektywami są chociażby Tamron czy Samyang trzydzieści pięć sto pięćdziesiąt z podobną przysłoną. W związku z tym, dla kogo tak naprawdę jest ten obiektyw? Ja, żeby odpowiedzieć na to pytanie, wziąłem go na kilka różnych wydarzeń, w tym sport, koncert i portret. I muszę Wam powiedzieć, że tam, gdzie fotografowało mi się najlepiej, to właśnie jest fotografia portretowa i to tam ten obiektyw lśni. Siła tego obiektywu w fotografii portretowej bierze się przede wszystkim z dwóch czynników. Po pierwsze, ogniskowej. Mamy tutaj trzy obiektywy w jednym, czyli standardowa pięćdziesiątka, dalej osiemdziesiątka piątka i dla maksymalnej kompresji uzyskujemy nawet sto trzydzieści pięć milimetrów i to przecież z zapasem. Do tego mamy świetną przysłonę f dwa zero, o której więcej powiem za chwilę. No i właśnie, przysłona f dwa zero niesie ze sobą pewne kompromisy, na które musieliśmy pójść. Między innymi waga i rozmiar tego obiektywu. Mówimy tutaj o szkle, które waży około półtora kilograma i jest szerszy od zwykłego siedemdziesiąt dwieście milimetrów. Czy to dużo, półtora kilograma? Jak na obiektyw jak najbardziej, ale jak na tę specyfikę powiedziałbym, że jest to waga całkowicie akceptowalna. Szczerze mówiąc, przygotowany byłem na to, odbierając obiektyw, że będę musiał dźwigać do domu wielki kawał szkła, a okazuje się, że nie do końca. Jest to sprzęt, który nie do końca ro-, odbiega swoimi gabarytami od typowej siedemdziesiąt dwieście. Jest oczywiście cięższy, jest nieco szerszy, ale jeśli chodzi o samą wysokość, tutaj nie ma za dużych różnic. Na samej obudowie być może nie otrzymamy masy różnych przycisków i przełączników, ale do-, otrzymamy chociażby pierścień zmiany, e, przysłony, który zawsze bardzo cieszy. Pierścień zmiany ogniskowej i ostrości, to, to już w zasadzie jest norma, nie ma o czym wspominać. Do tego trzy przyciski funkcyjne na górze, z boku oraz na dole obiektywu. Do tego dwa przełączniki, autofocus, manual focus oraz, e, D M F do włączenia i wyłączenia. Tutaj, z tej strony natomiast, mamy do dyspozycji przełącznik, który blokuje nam właśnie wcześniej wspomniany pierścień zmiany przysłony, a z drugiej strony Mamy możliwość włączenia kliku albo wyłączenia kliku w pierścieniu przysłony. Oczywiście razem z obiektywem otrzymujemy osłonkę przeciwsłoneczną, co nie jest zaskoczeniem, razem z okienkiem na filtry, a filtry właśnie będą miały u nas średnicę dziewięćdziesiąt pięć milimetrów. To, co bardzo mi się podoba w tym obiektywie, a co rzuca się bardzo mocno w oczy, to ta tabliczka srebrna, którą możecie teraz zobaczyć, która bardzo mocno świadczy o tej jakości premium, którą próbuje wnieść w każdy swój obiektyw marka Sony. Wiemy już, że jest to obiektyw dla portrecistów, ale sprawdźmy, czy tak naprawdę będzie on w stanie zaspokoić potrzeby większości portrecistów i czy każdy włosek na brwiach będzie widoczny. Jeśli chodzi o Sony, to przyzwyczaili nas już do fenomenalnej jakości obrazka na całości kadru i nie inaczej jest w przypadku tego obiektywu. Centrum świetne, boki kadru również bardzo dobre, aberracja, jeśli się pojawia, to bardzo, bardzo niewielka. Wydaje mi się, że dostrzegam tutaj delikatne zarysy, takie niebiesko-pomarańczowe, ale słabo widoczne. Jeśli chodzi o dystorsję, tutaj mówimy o stu pięćdziesięciu milimetrach, jest ona praktycznie niezauważalna. Pojawia się natomiast na pięćdziesięciu milimetrach. Ale jeśli chodzi o ostrość, zarówno na stu pięćdziesięciu, jak i na pięćdziesięciu, tak i w centrum, jak i na brzegach kadru, jest naprawdę lepiej niż dobrze. Zawsze powtarzam podczas testów podobnych obiektywów, że przysłona tak szeroko otwarta jak dwa zero, a nawet mniej, będzie winietowała. To jest konieczne w takiej specyfikacji szkieł i nie inaczej jest w przypadku tego Sony pięćdziesiąt sto pięćdziesiąt. Tutaj sto pięćdziesiąt milimetrów naprawdę mocno winietuje. Plus jest taki, że to winietowanie bardzo mocno znika, kiedy przymkniemy przysłonę już do dwa osiem, a po włączeniu kompensacji obiektywu praktycznie całkowicie znika. Nie inaczej jest w przypadku pięćdziesięciu milimetrów, gdzie winietowanie znowu daje się we znaki. dwa osiem bardzo dobrze sobie radzi z niwelowaniem tej wady, a kompensacja całkowicie ją usuwa. Jeśli chodzi o bokeh, tutaj rzeczy dzieją się bardzo ciekawe, bo z jednej strony centrum kadru i ta, te krążki nieostrości są bardzo ładne, są, trzymają swoje kształty, ale bardzo szybko zauważymy winietowanie mechaniczne, które w normalnej sytuacji nazwałbym wadą, no bo w końcu jest wadą optyczną obiektywów, ale w tym przypadku jest ono na tyle regularne i na tyle ładnie się układa w kadrze, że tworzy nam bardzo takie okrągłe i płynne bokeh, które przede wszystkim świetnie wygląda na zdjęciach portretowych. To czy lubicie takie efekty bokeh, już zależy od waszych preferencji. Ja osobiście całkiem lubię takie krągłe smużki nieostrości. Przejdźmy teraz do autofokusa, chyba na, w mojej ocenie najciekawszego punktu tego filmu i chyba najtrudniejszego dla mnie, bo obawiam się, że będzie brakowało mi słów do opisania tego, jak wielkie wrażenie, e, wywarł na mnie ten obiektyw właśnie w tym kontekście. Słuchajcie, mówiłem już o tym, że wziąłem go na sport i nie jest to kłamstwem. Rzeczywiście wziąłem go zarówno na piłkę nożną, co było błędem w kontekście ogniskowej, oraz na kosza, co nie było absolutnie żadnym błędem, było fenomenalną decyzją, jedną z najlepszych, jakie podjąłem w ostatnim czasie.
E, I słuchajcie, no ten obiektyw robi niesamowitą robotę. I, i chyba nie będzie przesadą, jeśli powiem, że był to jeden z najszybszych, o ile nawet nie najszybszy obiektyw, jaki w ogóle testowałem ostatnio, jaki w ogóle możliwe, że miałem w ręku. E, absolutnie błyskawiczny, celny, szybki, responsywny, cichy. Wszystko to, co najlepsze z autofokusów, jest zapakowane w tym jednym szkle. Bardzo mnie cieszy, że dzięki temu mechanizmowi autofokusa do repertuaru portretów jesteśmy w stanie dorzucić również sport na małych boiskach. Testując różne obiektywy na tym kanale zauważam, że Sony za punkt honoru obrało sobie tworzenie szkieł, które są maksymalnie ostre, które śrubują te wskaźniki ostrości maksymalnie i cieszę się bardzo z tego, że ten obiektyw również idzie tropem tej filozofii. Korzystając z okazji, chcę tutaj zaapelować również do innych marek, które być może boją się eksperymentować, które być może boją się śrubować te wyniki ostrości właśnie kosztem wagi i rozmiarów obiektywów. Nie róbcie tego. Ja ze swojej strony jestem w stanie powiedzieć, że mogę nieco więcej dorzucić do swojego plecaka, byleby otrzymać takie cudeńko jak to. Dajcie znać, co Wy o tym wszystkim myślicie. Czy jesteście w stanie pogodzić nieco większą wagę, ale za to świetną jakością optyczną? Dajcie znać o tym koniecznie w komentarzu. Lajkujcie, subskrybujcie, żeby być z nami na bieżąco. Ja się z Wami nie żegnam. Widzimy się w następnym materiale na kanale cyfrowe kropka p l.